Umiłujcie sprawiedliwość, sędziowie ziemscy. Sprawiedliwość wymaga jednak odwagi. Odwagi do potępienia sprawców i zadośćuczynienia ofiarom. Dlatego
Wszyscy razem tworzymy tu wspólnotę, która dziś zwraca serce i oczy ku przeszłości, ale przecież czyni to po to, by służyć czasom nowym. I tu przechodzę do ostatniego, być może najważniejszego pytania. Dlaczego? Po co? Bo nie chodzi o rozpamiętywanie czy rozdrapywanie ran, o co czasami jesteśmy oskarżani. Takie oskarżenia dowodzą raczej kompletnego niezrozumienia nie tylko przeszłości, ale i współczesności oraz braku przygotowania do wyzwań przyszłości. Jeśli chodzi o przeszłość, spotykamy się dziś, by oddać hołd pomordowanym, którzy nie mają swoich grobów, którzy wciąż czekają na ekshumację i godny pochówek. Jako rodacy, jako państwo jesteśmy im to winni.
Jeśli chodzi o teraźniejszość, spotykamy się dziś, by wyrazić szacunek dla ocalonych i osób zabiegających od lat o godne upamiętnienie naszych sąsiadów, współobywateli, w szczególności zamieszkujących województwo lubuskie. Spotykamy się też po to, by dać wyraz spójności społeczeństwa i sprawności naszego państwa, które tu, w Zielonej Górze, stanęło na wysokości zadania i zrealizowało to ważne przedsięwzięcie. A co z przyszłością? Najlepiej, by na to pytanie każdy odpowiedział indywidualnie. Do czego mnie mobilizuje pamięć o zbrodni wołyńskiej? Ten pomnik. Może do modlitwy, może do refleksji nad ogromem tej tragedii, może do poszukiwań prawdy o historii i otaczającym nas świecie, a może zmobilizuje do wysiłku na rzecz rozwoju naszego regionu i wzmacniania siły państwa. Siły, która uodporni i ochroni kolejne pokolenia, pokolenia Polaków przed jakąkolwiek agresją i przemocą, by już nikt nie oddawał życia tylko dlatego, że jest Polakiem. Na koniec zachęcam więc, abyśmy zapamiętali ten dzień, abyśmy odwiedzili plac, Plac Słowiański i ten pomnik, abyśmy zadawali sobie te podstawowe pytania. Jako przewodnicząca Społecznego Komitetu Budowy Pomnika Ofiar Zbrodni Wołyńskiej raz jeszcze pragnę wszystkim Państwu podziękować i podkreślić. Zwracamy się dziś ku przeszłości, ale czynimy to po to, by służyć czasom nowym. Dziękuję.
Szanowna Pani Prezes, dziękuję za te wyjątkowe i ważne słowa. Szanowni Państwo, za chwilę nastąpi uroczyste odsłonięcie Pomnika Ofiar Zbrodni Wołyńskiej.